Witam serdecznie. Dzisiaj chcę Wam pokazać moje nowe zakupy. Jest to życie. I jest pierwszym jest e, skoter blenny, ryba spokojna. Teraz wiadomo, trochę płochliwa, bo dotykam e, woreczek. Ale jest bardzo spokojna, w sensie jak już w akwarium to znajdzie swoje miejsce, to tam siedzi, wychodzi. Szybko się przyzwyczaja do ludzi i do własnego właściciela. Jest, potem mam krewetki na rurze szkliste. Jest to wurdami. W ilości dwóch sztuk mam. Kolejne to jest i jeszcze dwie krewetki też na rurze. Jest to, są to Quen, jakbym się przejęzyczył, to proszę poprawić. Quenkality, też w ilości dwóch sztuk. Tu jest kolejna. Jak dobrze ujrzycie. Słabo widać przez te worki. I jeszcze do czyszczenia szyb i zglonu i tym podobnych. Są tu ładnie przyczepione do worka, się przyczepiły. Ślimaki Trochus w ilości pięciu. Niech to żyją ładniej, czyszczą. I teraz będę robił tak, jak mi jeden, jedna osoba pod e, filmem skomentowała. Wiadomo, moje to jest pierwszy raz. Wiadomo, inaczej się aklimatyzuje trochę ryby słodkowodne, a słonowodne i bardziej delikatniej. I będę teraz aklimatyzował je e, kro-, metodą kropelkową. No i dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Jak macie jakieś komentarze, to serdecznie zapraszam. Dzięki serdecznie, pozdrawiam. Cześć.